Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na 25-minutowym treningu Pilates skupionym na wzmocnieniu Twoich nóg i pośladków. Będzie on odpowiedni dla osób na każdym poziomie zaawansowania, więc jeśli jesteś gotowa, wskakuj na matę i zaczynamy. Dzisiejszy trening zaczniemy w pozycji stojącej. Ustaw stopy na szerokość bioder i wykonaj krążenia głową w prawą stronę. Nie rób niczego na siłę, dopiero zaczynamy trening i delikatnie rozbudzamy nasze ciało. Kolejnym razem dołącz do tego ruch klatki piersiowej. Zejdź w dół, rozluźniając szyję przez bok i w górę, otwierając klatkę piersiową i znowu przez bok w dół. Nie spiesz ruchów, daj sobie czas, żeby przejść przez każdą stronę swojego ciała. I powoli wróć do centrum. Czas na drugą stronę. Teraz zacznij od małych kółek głową w lewą stronę. Utrzymuj wydłużone plecy, nie śpiesz ruchów. I kolejnym razem znów dołącz do tego pracę klatki piersiowej, schodząc w dół przez bok i w górę, otwierając klatkę piersiową. Pozwól swojej głowie luźno opadać w dół. Pięknie i powoli wróć do centrum. Teraz wydłuż plecy i z wydechem unieś ręce w górę. Wdech, opuść w dół. Wydech, góra i wdech, dół. Pamiętaj o utrzymywaniu ramion z dala od uszu i aktywnym centrum, więc z każdym wydechem domykaj swoje żebra i podciągaj dół brzucha w górę i do środka. Teraz kolejnym razem dodaj do tego wznosy pięt w górę. Wydech i wdech dół. Wydech góra, wdech dół. Wykonuj te ruchy powoli i z kontrolą. Niczego nie śpiesz, postaraj się nie bujać na boki. I jeszcze 4 razy. Wydech góra, wdech dół. 3, Ostatnie 2. Wydech, wdech. I kolejnym razem zostań w górze i znajdź balans. Skup wzrok na jednym punkcie, tak żeby pomogło Ci to w utrzymaniu równowagi. Super i rozluźnij. Teraz otwórz palce stóp delikatnie na zewnątrz i z wdechem wykonaj przysiad. Wydech, wyprost. Wdech, dół i wydech, góra. Za każdym razem w górze delikatnie podwijaj miednicę pod siebie tak, żeby zaktywować pośladki. Utrzymuj wydłużone plecy, a kolana w linii ze stopami. Całe podeszwy Twoich stóp są zakorzenione w macie. Wdech, dół, wydech, góra, ostatni, dół i góra. Super, teraz kolejnym razem dodaj wznos prawej pięty, góra i wróć. Zmień stronę. I wróć. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze 4, 3. Aktywne centrum i pośladki. Ostatnie 2 i ostatni. Teraz kolejnym razem zostań w dole na 3 pulsy. Raz, 2, 3. Wydech, góra. Zmień stronę. Raz, 2, 3. Wydech, góra. Raz, 2, 3. Góra, zmień. Raz, 2, 3 i góra. Jeszcze tylko 4 razy. Dasz radę. W górze aktywuj pośladki, podwijaj miednicę pod siebie. I wydech, góra. Ostatnie 2 razy. Super. Ostatni raz. Raz, 2, 3 i góra. Pięknie. Teraz zostań w dole i pulsuj. Góra, dół, góra, dół. Dodaj do tego pracę rąk w przód i w tył. Przód i tył. Nie zapomnij o oddechu. Oddychaj naturalnie. Wdech nosem, wydech nosem lub ustami, tak jak wolisz. Jeszcze tylko chwila.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i rozluźnij. Ok, teraz przejdź na tył maty i zaczynając od głowy, kręg po kręgu zroluj kręgosłup w dół i pospaceruj dłońmi w przód, przechodząc do pozycji klęku podpartego. Upewnij się, że Twoje dłonie znajdują się pod ramionami, a kolana pod biodrami. Plecy są wydłużone, a głowa w linii z kręgosłupem. Z wydechem wydłuż prawą nogę i unieś ją w górę w linii z ciałem. Wdech dół, wydech góra. Wdech dół, wydech góra. Nie unoś nogi zbyt wysoko i pamiętaj o aktywnym pośladku jeszcze zanim uniesiesz nogę w górę, napnij pośladek. Twoje lędźwia powinny być stabilne, a nie wyginać się w łuk. Wydech góra, wdech dół. Ostatni raz, wydech. Teraz zostań w górze. Pięta do pośladka, wydech, wydech, wdech, wydłuż. Wydech, wydech i wdech. Utrzymuj nogę cały czas na tym samym poziomie. Wydech, wydech i wdech, wydłuż. Jeszcze 4, 3, ostatnie 2, wydech, wydech, wdech, ostatni. Super. Teraz ugnij nogę pod kątem 90 stopni, stopa flex i pulsuj góra, dół, góra, dół. Stabilny tułów, pracuje tylko noga. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i rozluźnij. Super, teraz przejdź na lewe przedramię i wydłuż prawą nogę w górę. Z wydechem ściągnij kolano do prawego łokcia. Wdech, wydłuż nogę w tył. Wydech, ściągnij, wdech, wydłuż. Wydech i wdech. I znowu postaraj się utrzymać stabilny tułów, aktywnie odpychaj się od dłoni i przedramienia, tak żeby nie zapadać się w barkach. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, więc wzrok kieruj w matę. Ostatni raz, wydech i wdech. Pięknie, teraz ugnij nogę pod kątem 90 stopni i kręć koła kolanem. W dół, otwórz i wróć. Wydech, otwierając kolano do boku, wdech, dół. Wydech, góra, wdech, dół. Super, postaraj się utrzymać stabilną miednicę, nie bujać na boki, tak żeby pracowała tylko noga.
Wydech i wdech. Ostatnie dwa razy. Góra, dół. Super. I teraz zmień kierunek ruchu. Otwórz i zamknij. Wydech, góra, wdech, dół. Wydech, góra, wdech, zamknij. I jeszcze tylko 4, 3, 2 i ostatni. Super. Teraz wejdź w górę i przejdź do pozycji klęku, upewniając się, że Twoje kolana ustawione są na szerokość bioder. Wydłuż ręce w przód przed siebie. Z wydechem przenieś swoje ciało w tył. Wdech, wróć w górę. Wydech, tył, wdech, góra. Postaraj się utrzymać swoje ciało w jednej długiej linii, więc nie przenoś w tył tylko swoich bioder lub korpusu. Pracuje całe ciało od kolan w górę. Wydech, tył, wdech, centrum. Pamiętaj o utrzymywaniu aktywnych mięśni głębokich i pośladków. Ostatni raz. Ok, teraz kolejnym razem w dole dodaj pracę rąk, unieś ręce w górę, wróć do centrum i przód. Więc wydech, wdech góra, wydech wróć, wdech centrum. Wydech, wdech, wydech i wdech. Ostatni. Ręce góra, dół i centrum. Super. Kolejnym razem połącz te ruchy. Wydech, przejdź w tył, unieś ręce w górę, wdech, centrum. Wydech i wdech. Kontroluj każdy ruch, pamiętaj o utrzymywaniu domkniętych żeber i aktywnych pośladków, tak żeby chronić Twój odcinek lędźwiowy, ramiona oddalone od uszu. Wydech, tył, wdech, centrum. Ostatnie dwa i ostatni wydech i wdech. Super. Teraz przenieś ciężar ciała w tył i zostań w dole. Możesz złączyć ze sobą przedramiona i trzymaj. Pamiętaj o oddechu. I jeszcze tylko chwila, dasz radę.
Pięknie i rozluźnij. Ok, teraz znowu przejdź do pozycji klęku podpartego na dłoniach i kolanach i z wydechem wydłuż lewą nogę w górę do linii z ciałem. Wdech dół, wydech góra. Wdech dół, wydech góra. Pamiętaj o aktywnym napinaniu pośladka jeszcze zanim wyprowadzisz nogę w górę. Wydech i wdech. Stabilny tułów, aktywne łopatki. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, wzrok kieruj w matę. Pięknie, teraz zostań w górze. Pięta do pośladka, wydech, wydech, wdech, wróć. Wydech, wydech, wdech, wydłuż. Super, kolano cały czas na tym samym poziomie. Stopa na przemian flex i puent. Wydech, wydech i wdech. Ostatnie dwa i ostatni. Super, teraz ugnij nogę w kącie prostym, stopa flex i pulsuj góra, dół, góra, dół. Super, jeszcze tylko chwila. Utrzymuj swój odcinek lędźwiowy nieruchomo, pracuje tylko noga. 4, 3, 2 i ostatni. Super, teraz przejdź na prawe przedramię, upewnij się, że łokieć znajduje się pod ramieniem i unieś lewą nogę w górę w linii z ciałem. Z wydechem ściągnij kolano do lewego łokcia. Wdech, wróć do centrum, wydłuż nogę. Wydech, ściągnij. Wdech, wydłuż. Wydech i wdech. Postaraj się nie bujać miednicą na boki. Pracuje tylko noga. Wydech i wdech. Z każdym wydechem myśl o aktywacji swojego centrum. Ostatnie dwa. Wydech, wdech i ostatni. Super, teraz opuść nogę w dół i koła kolanem na zewnątrz. Wydech, otwórz, wdech, zamknij. Wydech i wdech. Utrzymuj stabilną miednicę, nie bujaj się na boki, tak żeby pracowała tylko lewa noga. Wydech i wdech. Ostatnie dwa.
I ostatni. Super. I zmień kierunek ruchu. Unieś nogę w górę, otwórz i zamknij. Wydech i wdech. Wydech, wdech, zamknij. Odpychaj się aktywnie od dłoni i przedramienia, tak żeby nie zapadać się w barkach. Jeszcze tylko 3, 2 i ostatni. Super, rozluźnij nogę. Teraz otwórz kolana na szerokość maty, stopy razem i z wydechem usiądź na piętach w pozycji dziecka. Odłóż czoło na matę i wydłuż ręce przed siebie. Wpuść oddech w plecy i tylne żebra. I kręg po kręgu zroluj się w górę. Teraz przejdź na prawy bok ciała, odpychając się od przedramienia. Upewnij się, że Twój łokieć znajduje się pod barkiem. Prawą nogę wyprostuj, a lewą stopę odłóż za prawym kolanem. Lewą dłoń przenieś za głowę i otwórz łokieć. Z wydechem unieś prawą nogę w górę, wdech, dół. Wydech, góra, wdech, dół. Aktywnie odpychaj się od prawego przedramienia, tak żeby nie zapadać się w barkach. Ramiona utrzymuj oddalone od uszu. Kontroluj ruch, nie spiesz niczego. Wydech góra, wdech dół. Ostatnie 2, 1. Super, teraz zostań w górze, stopa flex i pracuj przód, tył. Wydech, wdech, wydech, wdech. Pięknie, postaraj się utrzymać nogę cały czas w górze, tak żeby mięśnie wewnętrzne uda popracowały. I ostatni raz. Pięknie, teraz stopa puent i kręć kółeczka. 4, 3, 2, 1 i zmień kierunek. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Super, mam nadzieję, że poczułaś trochę ognia. Teraz ugnij mocniej kolana, tak żeby stopy były przy biodrach i z wydechem rozciągnij prawy bok ciała. Możesz spojrzeć w górę. I z kolejnym wydechem zmień stronę i rozciągnij lewy bok ciała.
I powoli wróć w górę. Super, teraz czas na drugą stronę, więc połóż się na lewym boku ciała, odpychając się od lewego przedramienia, łokieć pod barkiem. Lewą nogę wyprostuj, a prawą stopę ustaw za lewym kolanem. Prawą dłoń przenieś za głowę. Z wydechem unieś nogę w górę, wdech, dół. Wydech, góra, wdech, dół. I znowu aktywnie odpychaj się od lewego łokcia, tak żeby nie zapadać się w barku. Wydech, góra, wdech, dół. Wydech i wdech. Powinnaś czuć trochę ognia w wewnętrznej stronie lewego uda. Teraz zostań w górze, stopa flex i pracuj przód i tył. Wydech i wdech. Noga cały czas na tym samym poziomie, nie opuszczaj. Wydech i wdech. 4, 3, 2, ostatni. Teraz stopa puent i kręć kółeczka. Jeszcze 4, 3, 2, 1 i zmień kierunek ruchu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Super, rozluźnij i ugnij kolana, przyciągnij stopy do pośladków i z wydechem rozciągnij lewy bok ciała. Możesz spojrzeć w górę. I z wydechem zmień stronę i rozciągnij prawy bok ciała. Ok, powoli wróć w górę i przejdź do klęku podpartego. Z wydechem odłóż prawą stopę między dłonie i upewnij się, że Twoje kolano znajduje się nad kostką. Możesz zostać w dole z dłońmi opartymi na macie lub przenieść dłonie na udo. Powinnaś poczuć przyjemne rozciąganie w lewym zginaczu biodrowo-lędźwiowym. Możesz też unieść dłonie ku górze, spojrzeć w górę i otworzyć klatkę piersiową trochę mocniej.
Ok, powoli rozluźnij, odłóż dłonie na matę i otwórz stopę na zewnątrz. Teraz z wydechem sięgnij lewą dłonią do lewej stopy i zobacz, czy możesz chwycić stopę, rozciągając mięsień czworogłowy. Jeśli nie dosięgasz dłonią do stopy, możesz odłożyć ją na matę. Ok, i powoli wróć do centrum. Teraz odłóż prawe kolano na matę, stopa flex i utrzymaj biodra w jednej linii, tak żeby oba pośladki były w górze. Możesz zostać tutaj lub z wydechem opuść klatkę piersiową w dół i oprzyj czoło na przedramionach. Powinnaś poczuć przyjemne rozciąganie w Twoim prawym pośladku. Wpuść oddech tam, gdzie czujesz napięcia. I powoli wróć do centrum. Przenieś prawą nogę w tył do klęku podpartego i z wydechem odłóż lewą stopę w przód między dłonie. Upewnij się, że kolano znajduje się nad kostką. Dłonie możesz zostawić na macie lub oprzeć je na udzie. Możesz też unieść ręce w górę, spojrzeć w górę i otworzyć klatkę piersiową nieco mocniej. I z kolejnym wydechem rozluźnij, odłóż dłonie na matę i otwórz stopę na zewnątrz. Z wydechem sięgnij prawą dłonią do prawej stopy i zostań na kilka głębokich oddechów, czując przyjemne rozciąganie w mięśniu czworogłowym. Pamiętaj, że jeśli nie dosięgasz do stopy, możesz odłożyć ją na matę.
I rozluźnij, przenieś prawą dłoń na matę i przejdź stopą do środka, otwierając lewe kolano na zewnątrz i odłóż je na matę. Oba pośladki powinny być w górze. Możesz zostać tutaj lub z wydechem opuścić klatkę piersiową i oprzeć czoło na przedramionach. I powoli wróć w górę i usiądź na pośladkach, skrzyżuj nogi. Wydłuż kręgosłup od kości ogonowej aż po czubek głowy i weź ostatni głęboki wdech. Unieś ręce w górę i wydech. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że poczułaś trochę ognia w nogach i pośladkach. Jeśli Ci się spodobało, podziel się tym filmem z bliską osobą. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza oraz zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram, na którym publikujemy dodatkowe treści związane z pilatesem, jogą i nie tylko. Ja Ci życzę cudownego dnia i do zobaczenia.